Dzień dobry! Dzień dobry, dzieciaki! Witam Was na kolejnej rytmice. Dziś będzie rytmika z leśnymi ptaszkami. Dzisiaj zaczniemy od ćwiczenia, w którym pomoże nam leśny doktor Dzięcioł. Posłuchajcie, jak próbujcie śpiewać razem ze mną. Bardzo dokładnie wyciągnijcie buzię do przodu i powtarzajcie stuku, puku, stuku, puku, stuku, puk. Równiutko. Stuku, puku, stuku, puku, stuku, puk. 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 Bardzo ładnie. Dzisiaj będzie piosenka o leśnych ptakach. Postaramy się razem z tymi ptaszkami dzisiaj grać na instrumentach. Będziemy śpiewać i grać. W pierwszej zwrotce jest kos. Kos będzie śpiewał ding dong, a my będziemy mu pomagać, grając na szklaneczkach. Ding dong, ding dong, ding dong. Ding dong, ding dong, ding dong. W drugiej zwrotce śpiewa czyżyk. Z czyżykiem będziemy grać na wiklinowym koszyczku. Możecie znaleźć sobie u siebie taki koszyczek, na przykład do chleba, a może mama dostała kiedyś w jakimś koszyczku kwiatki. Gramy na wiklinowym koszyczku. Ding dong, ding dong, ding dong. Ding dong, ding dong, ding dong. Aha. W trzeciej zwrotce będzie stukał dzięcioł. My też postukamy razem z nim. Na przykład w deskę z kuchni do krojenia taka deska. Ding dong, ding dong, ding dong. Ding dong, ding dong, ding dong. Aha, próbujemy.
Przygotujcie sobie w takiej kolejności szklaneczkę, koszyczek i deseczkę. Szumią w lesie stare drzewa, kos piosenkę z nami śpiewa. Śpiewaj, śpiewaj tak jak on. Ding dong, ding dong, ding dong. Ding dong, ding dong, ding dong. Siedzi czyżyk na gałązce, szpak zaprosił go na koncert. Śpiewaj, śpiewaj tak jak on. Ding dong, ding dong, ding dong. Ding dong, ding dong, ding dong. Dzięcioł stuka w korę drzewa, cały las już z nami śpiewa. Śpiewaj, śpiewaj tak jak on. Ding dong, ding dong, ding dong. Ding dong, ding dong, ding dong. Brawo! A teraz rytmiczna zabawa. Zamieniamy się w dzięcioły. Będziemy fruwać po lesie, czyli po swoim pokoju. To jest nasz las taki w wyobraźni. Fruwamy po swoim pokoju. Jak usłyszymy, że dzięcioł puka w drzewo, zatrzymujemy się przy ścianie, robimy sobie dzióbek i delikatnie uderzamy w ścianę. W takim tempie i tak, jak ja gram na pianinie. Kiedy jest piosenka, fruwamy po całym pokoju. Fruwamy! Lata dzięcioł po lesie, szuka chorych drzew, a stukanie się niesie, to dzięcioła śpiew. Tym stukaniem ogłasza, które chore z drzew. To leśnego doktora pożyteczny śpiew. Tym stukaniem ogłasza, które chore z drzew. To leśnego doktora pożyteczny śpiew. Podfruwamy do ściany i stukamy rytmicznie. Jeszcze.
I ostatni raz. Fruniemy! Lata dzięcioł po lesie, szuka chorych drzew, a stukanie się niesie, to dzięcioła śpiew. Tym stukaniem ogłasza, które chore z drzew, to leśnego doktora pożyteczny śpiew. Tym stukaniem ogłasza, które chore z drzew, to leśnego doktora pożyteczny śpiew. Aha, stukamy! Nie przestawajcie! I fruniemy dalej. Lata dzięcioł po lesie, szuka chorych drzew, a stukanie się niesie, to dzięcioła śpiew. Tym stukaniem ogłasza, które chore z drzew, to leśnego doktora pożyteczny śpiew. Tym stukaniem ogłasza, które chore z drzew, to leśnego doktora pożyteczny śpiew. Słuchajcie dokładnie. I ostatni raz fruniemy. Lata dzięcioł po lesie, szuka chorych drzew, a stukanie się niesie, to dzięcioła śpiew. Tym stukaniem ogłasza, które chore z drzew, to leśnego doktora pożyteczny śpiew. Tym stukaniem ogłasza, które chore z drzew, to leśnego doktora pożyteczny śpiew. Brawo! Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszą rytmikę. Do widzenia! Pa, pa!